Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu elizabethiron i zapraszam was. Czy na ostatni odcinek to jeszcze nie wiem, bo tak jak mówię, zależy, ile mi zajmie jeszcze jedna rzecz po skończeniu głównego wątku. Oaza, mówiłam wam wczoraj o oazie, że tam się coś znajduje, że tam wydamy odłamki te, które mam nazbierane na głównej mapie i zobaczymy, jaki ten, czy będzie to warte grzechu, czy takie no masz, no weź idź se i dosłownie. A co ostatnio, znaczy co ostatnio, co kończymy? Assassin's Creed Mirage. W końcu można by powiedzieć.
More of those objects. I wonder what truths lie within, what stories they serve to tell. Whatever lies within carries grave importance. For the Hidden Ones, for the Order of the Ancients. For me, what have we walked into? Where has my path brought us?
You do not want to know why anyone was brought to this place.
Are my eyes deceiving me? Are you seeing this? Nihal?
I am. I am here.
Nie no, tędy nie.
Wherever we are, it was built long ago. To serve what purpose, I do not know.
I do.
How?
I do not know.
Nihal, you are worrying me. Nihal, look in here.
Zobaczymy, co to skrywa.
I know this place. Nihal?
<laughs> I to będziesz ty.
It cannot be.
WTF? Aha, no ona była tylko, spoiler, wspomnieniem. Jej tam naprawdę nie było. <laughs> Nie było jej tam.
Why do I know this?
This is part of your reality, Basim. I am a part of your reality too. I will walk behind you every step of the way. It was your idea to steal from the palace. Enough! Let me out of here!
How? What? What are you?
Look!
Nie, jej też nie ma.
See for yourself!
That is...
No ciekawe, jeśli chodzi o tą fabułę, nie powiem.
Show yourself! You dare to hide from me now? After all you have put me through! Where are you?
Bo chyba najlepiej w stronę czegoś jasnego.
The Jinni in my dreams. The figure from these visions. They are one and the same. Is this what I have been seeing? The memories of a life long ago. Are they mine? Is that why the Jinni feels so real? My tormentor, the source of all that ails me. If this is so, then I must face you. No. Why am I seeing this?
To teraz wszystko wspominkowo będzie nam się tak przypominać trochę.
This space. As I move through it, I see nothing but the memories that stir my soul. In these moments of adversity is when I felt the Jinni nearest. That unrelenting fear, paralyzing me in my weakest state.
No, wszystkie te osoby, które ten...
I never understood what it was born of, or why it haunted me so. But I am beginning to remember. I am in a cold cell, begging for it all to stop.
No, zobaczymy.
Who I once was may seek retribution. But if I am to move beyond this pain, then what I want is peace.
No, wszystkie te cele, tak mówię, idziemy w stronę.
It is time to put an end to this. The cell. My cell. I am nearly there. No going back. The Jinni. I can hear it.
Zdzina. Ale... Gdzieś przed... Ani się cofnął. A <laughs> skacz.
I know you now. I see you for what you are. A crippling memory from a past life. And that is where you will remain. It is over.
No, Basim.
Czy na pewno?
It is only the beginning. For us. For what lies ahead. A deeper understanding of the world we left behind. And our place in it.
All my life I wrestled with who I was. Who I was meant to be. And there you were. All this time. The side of me I resisted. A reflection of who we once were.
Of who we shall be once more. There is so much that awaits us. A new world. Let me show you.
I will never see you again, will I? Will I be alone?
You are never alone.
No, więc jeśli chodzi ktoś, bo nie wie, o co chodzi. Nie, Nihal nie ma, ona nie jest prawdziwa. Ostatnio w ogóle skończyłam oglądać serial, <laughs> który ma podobne... <clears throat> Dobra, mniejsza, nie będę spoilerować, bo ktoś może jeszcze będzie oglądał, albo ogląda, albo coś. Dawno się skończył serial. Ale no.
How long has it been?
Więc mnie takie zakończenie nie dziwi. <laughs> Bo no. Miałam niedawno coś podobnego. Spoiler, amen, pa. No i też mam chyba tą końcówkę, zakończenie główne, nie? Już filmik leci.
Nikt się nie pyta, gdzie jest Roshan? Siedzi, leży gdzieś tam. Mogę wrócić. <coughs> Tak, oazy bym jeszcze ogarnęła w tym odcinku. Może. Nie, czy są dobre, złe? Nie, nie sądzę, że jest wybór zakończeń. Zawsze się musi kończyć tak samo.
It is done. You made your choice. Now I make mine.
Pa, odchodzę. <laughs>
وداعا روشان بنت الأحد. It was an honor.
No.
Come, Basim. We have much to discuss.
That we do, Mentor.
No i koniec! Koniec! Koniec, napisy będą. New Game Plus mogę <laughs> włączyć. Nie no, nie, jeszcze nie. Filmik końcowy. Ciekawe, jak się teleportuje z powrotem. Pstryk i będzie koniec. Znaczy, szybka teleportacja. A! Jaki dziadosław jeden.
This memory I buried of this place, this prison, the torture I suffered here, it festered for years. In darkness and dreams, masked as a jinni, to haunt me and hollow me until it consumed my waking life. But I have faced my past, my pain, embraced it. I shed my skin once, in another time, another place. But I am whole again. I remember. And as for those who thought to bind me, should any of them still walk the earth, I so look forward to our reunion. But until that day, A new world awaits.
Chciałam się jeszcze zapytać, bo drapnął go ten orzeł i to nie wygląda jak krew, nie? Tylko takie czarne coś. Chyba że ja widzę źle. Przewiń do przodu? Aha, mam na myśli, że aha, w dół. Tam mam dobra, niech się przewijają szybko napisy. Jej, koniec, hurra! Tylko tak jak mówię, jeszcze dzisiaj pomacamy. Mam nadzieję, że się powinno się dać wrócić na mapę lub możecie sobie New Game Plusa wybrać. W najbliższym czasie nie planuję. Nie wiem czemu tak. Znaczy, nie było jakaś bardzo zła. Czasem można było się wkurzyć na to sterowanie czasem. Że nawet prawie bym powiedziała, że gorzej niż w tych starych, bo ja jestem osobą, która grała w te stare, jak wychodziły, te asasyny. Mam na myśli, nie wiem, dwójkę, Brotherhood Revelation, nie? To mnie to tam nie przeszkadza, bo ja jestem przyzwyczajona i tak dalej, ale tutaj tak czasem, no, tak to wyglądało, jak to wyglądało. Fabuła porywa, znaczy nie jest zła, ale nie jest jakaś właśnie taka, że porwała mnie, że o jejku! I tak dalej. Tak, za dużo filmów, seriali, żebym się w życiu naoglądała, plus inne gry, no nie. Ciężko by mnie zaszokować czymś, czego już nie było gdzieś indziej. A tak to dobra, no czy ocena tam na tym gry online czy coś jest 4, 4,9, 4,8, coś takiego na 10, no to nie, nie dałabym 4 albo 5. Takie 6, może nawet siódemkę z minusem, no bo ogólnie dobrze się grało, nie narzekam na nic innego. No i tyle, no i tak jak mówię, no siódemka z minusem może być. Ale jeszcze nie kończę, bo tak jak mówię, jeszcze chcę tą oazę zrobić, bo powinna się nam teraz uaktywnić to zadanie. Zejdziemy sobie tam, czy tam będzie dużo to zajmie? Nie, nie sądzę właśnie, że jakoś długo to zajmie. No bo wiecie, mamy te odłamki. I co z odłamkami? No ktoś pozbierał i tak jak ja powiedzmy na przykład. Wy też może, bo to akurat nie są takie rzeczy ukryte gdzieś, że można nie pozbierać wszystkich odłamków. No ale co teraz z tymi? No wszyscy pewnie się zastanawiają. No chyba są też osoby, które po prostu robiły główny wątek, nie robiły zleceń, nie czyściły mapy, bo stwierdziły, że sobie zrobią to potem. Ja jestem jedną z tych osób, które wolą sobie zrobić to najpierw, wyczyścić sobie wszystko, zrobić zlecenia i dopiero główny wątek.
No, akurat tak twórcy wycyrklowali, że tych punktów, widzicie, wystarczało, żeby mieć, ale tak jak mówię, jak robicie wszystko, wszystko. Czyli wszystkie zadania, wszystkie inne rzeczy, odkrywacie mapę i tak dalej, to wtedy macie wszystko. No, tak jak mówię, później też możecie to zrobić. Znaczy, no mam nadzieję, że da się wejść teraz. Nie no, raczej powinno się dać wejść teraz na mapę. I czemu to się nie da <laughs> szybciej, żeby to się przewinęło? Mhm. Tak do jutra będę czekać, aż ej, nie zdążę. Nie wiem, który dzisiaj jest dzień, bo ja siadłam dzisiaj z myślą, że ej, dzisiaj jest, nie wiem, środa czy coś. Powiedzmy środa. To w ogóle jest środa czy co? No dzisiaj jest środa. <laughs> I tak, dobra, dzisiaj jest dzień, w którym skończę. Tak mam często, że jak, nie wiem, wiem, że już gra się powiedzmy kończy, to siadam i no ciągnę, aż skończę. Więc nie wiem, który wy macie dzień, kiedy wy oglądacie ten odcinek i tak dalej. No bo tak jest dla mnie najlepiej, najłatwiej. Wtedy ja sobie, nie wiem, teraz jak sobie skończę, powiedzmy, że skończę. Jezu, mogłoby to się już skończyć te napisy, mam na myśli, bo ja przedłużam czas. Mogłabym zrobić cięcie i napisów wszystkich nie musicie <laughs> mieć. Trzeba było tak od razu zrobić, za późno. I siądę sobie, bo nagrałam sobie, nie wiem, 3-4 odcinki, 5 powiedzmy maksymalnie. Siądę sobie tu, niech się renderuje, ja mogę sobie siąść do układania, bo ostatnio zaś układam w półkach. Jakoś opadnie władca zaś się Tydzień później już będzie bajzel wszędzie. Aj, Boziu, masakra. Aha, no to nie, to wam w innym. O, bo mówiłam wam już buli odnośnie tego mojego Blu-raya śmiesznego. Że dziwny jest Blu-ray, który nie... No ja wiem, no może nie czyta tych nowszych filmów, no bo to już, nie wiem, bardzo stary ten Blu-ray. Nie wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo stary. Znaczy, jakiś starszy jest, ale nie jest jakiś bardzo, bardzo stary, wydaje mi się. Mogłam ciąć. Jezus Maria. I też jeszcze tych napisów. <laughs> Moje narzekanie na napisy. Halo, kończcie się. Online program jest. Co? Online? Jakie online? Nie. System.
Więc działa. Switch fajnie wygląda na telewizorze u mnie, na tym sypialni. Nie wiem, ej, kusi mnie, żeby zanieść PlayStation 4 Pro tam do tego. Chować tego Blu-raya. Znaczy on jeszcze działa, no tak jak mówię, poczyściłam ten laser i działa to. Dłuższych tych napisów, przepraszam, się nie dało. Jezus Maria. <laughs> Jak zdążyłabym obejrzeć coś na telefonie, no byście nie wiedzieli. Chyba że zrobię, wiecie, opcję ej bonus. Że nie wiem, <laughs> skończą się napisy, skończę odcinek. I jutro zobaczymy tą oazę, no bo to już by było za długie, a tam to wrzucę jako bonus taki, wiecie. Ocenić oceniłam grę, tak jak mówię, 7 minus. No i tyle, więc jutro jeszcze nie będzie, no bo za długie te kuźwa napisy są, przepraszam za moje słowo posiłkowe. No i tyle, tak będzie najlepiej, więc jutro jeszcze nie będzie Alone in the Dark, tylko jeszcze będzie bonusowy odcinek z tej oazy. To już będzie za długie. No więc dobrze, jutro, tak jak mówię, jutro Bully, ciąg dalszy, no i ten bonusowy odcinek, no bo tak będzie najlepiej. Zrobię to jako bonusowy odcinek, znaczy dam cyferki, literki daj, zamiast cyferków. Więc dodam sobie to jako, napiszę tam bonus, oaza i coś takiego, ale to będzie jako cyferkowy, albo nie będzie cyferkowy, nie wiem, zastanowię się. Dobrze, no nic, dzięki za oglądanie całej serii. Mam nadzieję, że wam się podobała gra, że nie narzekacie jak każdy inny. Ludzie to mają w głowie ostatnio, niestety narzekają na wszystko. Więc tak, jutro bonusowy i odcinek z Bully normalnie. I pojutrze już będzie Alone in the Dark. Nie wiem, który jest dzień, tak jak mówię. Dobrze, no nic, dzięki. Cześć.